Manipulatorka odejdzie, gdy nie da się tobą manipulować. Witam. Ogólnie musisz zrozumieć, że odejście, zerwanie kobiety to nic złego. Wręcz osobiście uważam, że odejście kobiety jest czymś pozytywnym, bo ja to zawsze mówię, śmieci wynoszą się same. Rozumiesz? Wartościowa kobieta, gdy poznaje wartościowego mężczyzny, będzie się go trzymała rękami, nogami, łańcuchami i go nigdy nie zostawi. Więc jeśli mamy do czynienia z kobietą, która odchodzi, no to wszystkiego dobrego, arrivederci i lecisz szukać normalnej, fajnej dziewczyny. I teraz widzisz, ja wiem, że społeczeństwo może ci wpoiło coś takiego, że jeśli dziewczyna cię zostawia, to jesteś gorszy. Często kobiety stosują taką narrację, że gdy ona zostawia mężczyznę, to ona jest lepsza, bo zostawiła gorszego. Często jeszcze tutaj mężczyźni dolewają oliwy do ognia, mówiąc, że hipergamia zostawiła, bo jesteś słaby, bo coś tam, bo coś tam. I często jest tak, że taki mężczyzna wręcz boi się, czuje się gorzej, bo go dziewczyna zostawiła. Tymczasem ja ci powiem tak, jeśli dziewczyna cię zostawia, nie jesteś gorszy. Wręcz powiem ci, że stałeś się lepszym człowiekiem. Dlaczego? Bo gdyby ta dziewczyna naprawdę reprezentowała sobą wysoką wartość, to by ciebie nie zostawiła. Rozumiesz? Więc jeśli ciebie taka dziewczyna zostawia, oznacza to, że nie dało się po prostu tobą manipulować. Rozumiesz? I widzisz, raz miałem taką sytuację, że dziewczyna, wiecie, strasznie dziwnie się zachowywała. Napisałem wiadomość i ona 2 dni, wiecie, nie odpisywała. I myślę sobie, no okej, raz może się zdarzyć, coś tam była zajęta. No ale później jej zachowanie było powtarzalne. I zastosowałem tutaj najlepszą metodę, czyli metodę lustra. I zacząłem po prostu jej odpisywać po takim samym czasie, po którym ona mi odpisywała. Konsekwencją tego było to, że ona po prostu wyrzuciła mnie, zablokowała mnie, rozumiesz? Bo, rozumiesz, zastosowałem jej własną metodę. Można powiedzieć, że ona stanęła przed lustrem, rozumiesz? I nagle poczuła, co ona robi. I to dla niej było nie do zniesienia. Więc taką naturalną reakcją manipulatorki, która nie może zmanipulować kogoś, Rozumiesz? Jest ucieczka, zniknięcie. Widzisz, wiele manipulatorek będzie stosowało różne metody. Na przykład potrzymaj mi torebkę, na przykład weź schowaj tą torbę, gdy jedziecie na wakacje i tak dalej. Tak, po prostu. Ja zawsze w takiej sytuacji mówię, nie rozkazuj mi. Albo przykładowo pada deszcz, rozumiesz? Pada deszcz, jesteście gdzieś tam w restauracji, nie wzięliście parasola i panienka ci mówi, dobra, to idź po auto i przyjedź tutaj po mnie. Widzisz? Znowu. No i ty mówisz, jeśli nie chcesz dać sobą manipulować, no to powiesz, ogarnij parasol, albo po prostu ja czekam tam w aucie i musisz przyjść, no nie? Bo jak nie, no to wracaj sobie sama z buta do domu albo zamawiaj taksówkę. Rozumiesz? Bo równie dobrze możesz powiedzieć tej dziewczynie, że to ty idź do auta i przyjedź po mnie. Rozumiesz? Ewentualnie dziewczyna by z tobą. Dobra, to biegniemy razem. Rozumiesz? Ewentualnie, dobra, to ja tutaj zaraz załatwię parasol. Rozumiesz? Pół na pół. Dlatego widzisz, musisz zrozumieć, że wiele kobiet szuka mężczyzn, którzy mają zasoby, rozumiesz? Ale dają się łatwo manipulować. Jeśli mężczyzna ma zasoby i są mężczyźni, którzy zastanawiają się, no mam zasoby, mam wszystko, dlaczego mnie zostawiła? Coś tu nie gra. Nie, po prostu miałeś bardzo silną ramę i nie dałeś się przeramować, rozumiesz? Po prostu ona nie otrzymuje dostępu do twoich zasobów. To oznacza, że ona będzie musiała coś dawać od siebie w tej relacji. To oznacza, że ciebie nie można kontrolować. To oznacza, że jeśli ona popełni jakiś błąd, to ty ją zostawisz. I na wczesnym etapie po prostu wiele kobiet manipulatorek odpuszcza. Rozumiesz? Odpuszcza. Może być tak, że umówiliście się w jakimś tam miejscu, a nagle dziewczyna godzinę przed, wiesz co, ja muszę gdzieś tam iść, coś tam załatwić, to przyjedź tutaj po mnie. Czyli znowu już jedziesz jak taki po prostu piesek, gdzie pani cię każe i znowu ona sprawdza i ona się cieszy, bo posłuchał mnie, przyjechał. Później każe mu zapłacić, później każe mu nieść torebkę. Rozumiesz? I będziesz takim pieskiem, który po prostu jak pani zakrzyczy, rozumiesz, chodź tutaj, chodź tutaj, siadaj i piesek siada. Podskocz, rozumiesz i zobacz. Nigdy nie powinieneś na coś takiego dopuścić. Ty jesteś mężczyzną. Pamiętaj, że ty dużo łatwiej ogarniasz dziewczyny. Możesz podejść do każdej. Ona musi czekać, aż coś do niej zagada. I nie zawsze będzie to mężczyzna, który jest dla niej atrakcyjny. Ty zagadujesz tylko do topowych dziewczyn. Ona musi czekać, aż ktoś podejdzie. Dużo będzie do niej zagadywało, rozumiesz? Ale jeden, może zero z tych będzie dla niej miał wartość, rozumiesz? Dlatego widzisz, mężczyźni w podrywie mają dużo łatwiej. I to też jest zachwiana rzeczywistość, bo kobiety uważają niektóre, że one mają łatwiej. Tymczasem jest to nieprawda. Dlatego widzisz, ja często jestem olewany przez dziewczyny, jestem blokowany. Dziewczyna odfollowuje mnie <laughs> i tak dalej. Bo nie miała możliwości, rozumiesz? Mnie zmanipulować. O to chodzi. Przykładowo, spotykasz się z dziewczyną i nie lubisz, jak dziewczyna pali. No i zobacz, manipulacją dziewczyny jest to, że ona powie, no to trudno, to masz pecha, ale ja lubię. I ty się na to zgadzasz. Rozumiesz? Później powie ci, wiesz co, będziesz miał do niej pretensje, że dlaczego flirtujesz z innymi facetami, dlaczego mnie zdradzasz. Ona, jak ci się nie podoba, to twój problem, no nie, ja taka jestem, albo mnie zaakceptujesz najgorszą, albo nie zasługujesz na to, jak jestem najlepsza, bla, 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 bla. I iluzja po prostu od razu, taka po prostu chmara iluzji na twoją głowę, no nie? Dlatego widzisz, nie powinieneś dawać się. Ja nie daję sobą manipulować, rozumiesz? Przez to dużo dziewczyn ode mnie ucieka. No szczerze ci to powiem. Są dziewczyny, które specjalnie, wiesz, czekają, nie odpisują, żebyś do niej pisał po 10 razy. Ja piszę zawsze raz, rozumiesz? Zazwyczaj najłatwiejsza metoda ogólnie, jaką powinieneś stosować, to jest metoda lustra, rozumiesz? Jeśli dziewczyna ciebie szanuje, no to ty też ją szanujesz. Jeśli dziewczyna kombinuje, no to ty też kombinujesz, no nie? Jeśli dziewczyna się, zobacz, spóźniła na pierwsze spotkanie, no to ty się spóźnij na drugie. Rozumiesz? Patrz na jej reakcję. Nieraz jest tak, że dziewczyna się spóźnia, rozumiesz? I później ja na następne spotkanie się spóźniam. I ona już jest wkurzona. I mówi, wiesz co, ostatni raz, no nie? No ja mówię, no ale ostatnio też się spóźniłaś. Ja nie robiłem problemu. Rozumiesz? Czy to jest częste, to jest bardzo częste.
O to chodzi. Dlatego mówię, stosuj zawsze metodę lustra. Nie wiesz, co robić, rób to samo. Dzwoniła, rozumiesz? Dzwoniła dziewczyna, ty też do niej dzwoniłeś. Półtora godziny albo 1-2 dni zajęło jej oddzwonienie do ciebie. Zrób to samo. Ustaw sobie po prostu, wiesz, nawet przypomnienie. Zadzwonić za 2 dni. No i normalnie zadzwoń. Jeśli dziewczyna nie odbierze i też zadzwoni za 1-2 dni, oznacza to, że zna tą metodę lustra i widzi, że rozumiesz, że jesteś dobry, ale najczęściej kobieta pierwsza gdzieś tam odpuszcza, znika. Rozumiesz? Będą różne gdzieś tam manipulacje. Dziewczyna ci powie, że wiesz co, ja muszę gdzieś tam z kimś popisać dłużej, ja muszę kogoś poznać, żeby się spodobać, bla, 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 i tak dalej. No i ty powiesz, że ale ja nie muszę. Rozumiesz? Na początku właśnie wiele dziewczyn, rozumiesz, leci z grubej rury. Rozumiesz? Naprawdę. Dlatego musisz zrozumieć, że jeśli kobieta manipuluje, to ma w tym cel. Rozumiesz? Bo manipulacja jest w pewnym rodzaju, no taką wypadkową, no nie? I teraz, jeśli ktoś manipuluje, ja to zawsze powtarzam, to znaczy, że jego manipulacja wcześniej działała, bo ją stosuje. Oznacza to, że mamy do czynienia z manipulatorką. To oznacza, że jej manipulacje działają, bo gdyby nie działały, to by ich nie stosowała. Jeśli zastosowała manipulację wobec ciebie i ona nie zadziałała, ona może powtórzyć ją drugi raz, bo może coś tam popełniła błąd. Ale jeśli będzie widziała, że za każdym razem, no zazwyczaj do 3 razy sztuka, jeśli 3 razy przykładowo dziewczyna zastosuje mechanizm manipulacyjny i on nie zadziała, najprawdopodobniej zerwie kontakt z tobą, rozumiesz?
To oznacza, że ochroniłeś się, rozumiesz? To tak jak widzisz, jakbyś miał zabezpieczenie w samochodzie antywłamaniowe i podchodzi złodziej, pierwszy raz, no nie udało się. Podchodzi drugi raz, jakąś inną, wiesz, metoda na walizkę, nie działa. Podejdzie trzeci raz, no znowu coś nie działa, będzie próbował wybić szybę, nie da się. Zostawi, rozumiesz? Odpuści. Rozumiesz? I ty musisz być taki jak taka skała, niewzruszony na te manipulacje. O to chodzi. I widzisz, rzeczywistość podrywu nie jest taka jak na filmach. Na filmach często zobaczysz tych, nie pokazują manipulacji kobiet. Pokazują taką, wiesz, otoczkę romantyczności i tak dalej. Że ta dziewczyna jest zajęta, że ona naprawdę, że zapomniała, ha, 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 hi, hi. Robią to w taki zmanipulowany sposób iluzoryczny, nie? Musisz zrozumieć, że rzeczywistość podrywu w filmie, a rzeczywistość podrywu na żywo to są dwie zupełnie inne rzeczywistości. Naprawdę. O to chodzi. Dlatego musisz zrozumieć, że kobieta, która stosuje manipulację, ma w tym wyższy cel. I teraz wiesz, ilu jest mężczyzn, którzy są z kobietami w relacjach i są notorycznie cały czas manipulowani? Dziewczyna nawet bierze sobie kartę tego gościa, rozumiesz? I po prostu płaci. Nie ma z tym najmniejszego problemu, bo ona wie, że i tak on nic nie zrobi. A jeśli będzie marudził, to odetnie mu wejście do fabryki czekolady, do placu zabaw i tak dalej. Rozumiesz? Powie, że ją głowa boli, że dzisiaj nie. To też jest forma manipulacji. Rozumiesz? Bo nie zrobiłeś tego, czego ona chciała. Dlatego widzisz, ja nie daję się zmanipulować, wręcz mój organizm już bardzo się mocno denerwuje. Rozumiesz? Przykładowo podjeżdżam gdzieś tam po dziewczynę, ona z walizką i ona, wiesz, otwiera drzwi i mówi, żebym wsadził torbę do bagażnika. To ja mówię, sama sobie wsadź.
Rozumiesz? Krótko. I ona, jeśli marudzi czy coś, no to ma pecha. To ja jadę sam. Rozumiesz? I tutaj w tej sytuacji też zadziała taka metoda, że jeśli ty zapłaciłeś za kobietę, to ona może powiedzieć, no to sobie jedź sam. I wtedy jesteś w plecy, bo zapłaciłeś za nią. W momencie, w którym dziewczyna zapłaciła przykładowo połowę, no to wtedy, no dobra, dobra, już. Nie denerwuj się i tak dalej. I tu widzisz, znowu jest taka manipulacja, bo ona już zakłada, że ty jesteś zdenerwowany. Rozumiesz? Czyli ona już robi z ciebie jakiegoś tam nerwusa, wariata. To jest też często jakby to jest kontra na twoją gdzieś tam, rozumiesz, odpowiedź. Ale ty nie jesteś zdenerwowany. Ja mówiąc, że sama sobie wsadź, no to ja nie jestem zdenerwowany, rozumiesz? Ja po prostu stosuję jej metodę lustra, no nie? Czasem jest tak, że dziewczyna powie ci, wiesz co, ale ta torba jest ciężka, weź mi ją ponieś. No to jej mówisz, to sobie sama ponieś. I ona ci mówi, ale ty jesteś niemiły, ale wiesz, już ci na psychę wjeżdża. No to ja jej mogę powiedzieć, to się ze mną nie spotykaj. Rozumiesz? Ja wywalam po prostu, odbijam, jak po prostu zawsze mam odpowiedź. Nie da mnie się po prostu zagiąć, tak powiem. Nie da się mnie zgasić. Bo zazwyczaj ta walizka to jest walizka kobiety, czyli ona sama naładowała tam te rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? I miałem sytuację, gdzie nawet dziewczyna, wiesz co, jedźmy gdzieś tam na weekend, super tego i tak dalej. No i pokazuje jakiś tam hotel znalazła. I przykładowo cena za noc 1000 złotych. No ktoś sobie powie, ja pierniczę, pogięło ją. Jedźmy tam, jedźmy tam, no nie i tak dalej. Ty mówisz, no to dawaj połowę, no to pojedziemy. A to nie, to nie, to może nie jedźmy w inne miejsce. Rozumiesz? Ewentualnie możesz powiedzieć, no spoko, to weź zapłać i pojedziemy. To jest twój pomysł, a nie mój. Rozumiesz? Dlatego widzisz, musisz nauczyć się tego, by nie dawać sobą manipulować. I bardzo dużo dziewczyn, naprawdę, no, bardzo dużo dziewczyn nagle znika, wiesz? Bardzo dużo dziewczyn znika. I tak jak już powiedziałem na początku, nie jest to nic złego. Nie czuj się gorszy, że zostawiła cię dziewczyna. Nie, ty po prostu nie dałeś się zmanipulować, rozumiesz? To tak jakby przyszedł do ciebie do domu jakiś po prostu naganiacz i przynosi ci garki. Dzień dobry, tutaj tego, mam super garki, coś tamtego, może porozmawiajmy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz zobacz. Mówisz mu asertywnie, nie dziękuję i do widzenia, zamykasz. Każda chwila z nim rozmowy może spowodować, że dasz się zmanipulować, rozumiesz?
O to chodzi. I może wciśnie ci te garki. Tak samo jest z manipulatorką. Każda chwila rozmowy z manipulatorką tak naprawdę przybliża ją do jej celu. Rozumiesz? Naprawdę. Bo jeśli ty z nią rozmawiasz i okej, teraz manipulacje mogą nie działać, ale dalej z nią rozmawiasz, no to za chwilę, rozumiesz, za chwilę może być tak, że ulegniesz. Ważne jest to, by nie dawać się manipulować. Ja nawet czasem, gdy już widziałem, że dziewczyna przegina, powiedziałem jej: przestań mną manipulować. Wiesz, i ona taki cała czerwona i tak dalej. Ja tobą nie manipuluję. Pamiętaj, że kobieta nawet schwytana za rękę, która coś ukradła, powie, że to nie jej ręka, że ona tego nie zrobiła. Do końca będzie, rozumiesz. Nawet pokażesz jej nagranie, uśmiechnie się szyderczo i powie, że nie, nie, ja tego, to nie ja, to nie byłam ja, to jakiś fotomontaż, to jakaś po prostu AI wygenerowany z moją twarzą. Nie, nie, to nie ja, to na pewno nie ja. Rozumiesz? Dlatego widzisz, gdy dziewczyna stosuje metodę manipulacyjną, ja na początku mówię na rozgrzewkę, stosuję metodę lustra. Rozumiesz? Bo czasem ja daję dziewczynie szansę, bo może robi to nieświadomie. Po prostu przyzwyczaiła się. Rozumiesz? Bo mężczyźni za nią latają. Dziewczyna na szczycie SMV naprawdę ma ogromną władzę nad mężczyznami. Może byłeś gdzieś tam kiedyś w klubie, zagadałeś do dziewczyny, chciałeś z nią zatańczyć, ona ci powiedziała, jak załatwisz fajną piosenkę, tą i tą, no to wtedy gdzieś tam z tobą zatańczę. No i ty biegniesz do DJ-a, dajesz mu gdzieś tam 2-3 stówy, mówisz, żeby puścił ten kawałek i nagle DJ puszcza ten kawałek, biegniesz do dziewczyny, a jej nie ma. Rozumiesz? Znowu zostałeś po prostu zmanipulowany. Albo ona tańczy gdzieś tam na drugim końcu sali z kimś innym. Jest to powszechny proceder, naprawdę. Dlatego widzisz, wiele kobiet, tych super topowych, jest sama. Dlaczego? No bo w końcu, rozumiesz, w końcu emocje mężczyzny opadają. Już jej ciało nie jest takie super i tak dalej i on zaczyna po prostu się w naturalny sposób bronić przed tym. Jeśli się przed tym zaczyna bronić, no to taka manipulatorka odchodzi. Rozumiesz? Odchodzi, zostawia go, ewentualnie on ją zostawia.
Dlatego nie daj się manipulacji, bo powiem ci tak, ty nie zyskujesz na byciu zmanipulowanym. No tak to nie działa. To nie jest tak, że jeśli ktoś cię manipuluje, to ty wychodzisz na tym dobrze. No nie. No wyobraź sobie właśnie, że mamy tą sytuację z tym samochodem. Pobiegłeś, zmokłeś cały, dziewczyna sobie czekała gdzieś tam w restauracji, ty przyjechałeś cały mokry, ulewa była, jesteś przemoczony, ona sobie, wiesz, sucho weszła i tak dalej i ty później, wiesz, kichasz, jesteś chory i 2 dni przykładowo musisz leżeć i tak dalej, a ona zadowolona, że nie zmokła, że włosy jej się nie zakręciły, bo prostowała, bo coś tam i tak dalej, bo makijaż jej się nie rozmaże, bo to, wiesz, deszcz i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? Czyli widzisz, ona zmanipulowała ciebie. I czy ty zyskałeś na tym? No nie. No nie. Straciłeś, bo zachorowałeś. 2 dni po prostu musiałeś się leczyć i tak dalej. I tak zawsze wygląda manipulacja. Manipulacja jest dla tego, który manipuluje, bo ona mu daje zysk. Natomiast osoba manipulowana, która została zmanipulowana, często nie ma zysku z tego. Ma stratę. To jakbyś poszedł do restauracji i dziewczyna zmanipulowała ciebie, wzięła sobie jedzenie i tak dalej i ty płacisz. Zapłaciłeś za wszystko. I po spotkaniu powiedziała: dzięki, jesteś fajny, w kontakcie. No i już się nigdy do ciebie nie odezwała. I za 2 dni widzisz, że idzie z innym i też siedzi w restauracji, w tej samej, je sobie jedzenie i widzisz, i ona ma darmowe obiady, nie musi sobie nawet wykupywać, no bo goście za nią, rozumiesz, płacą. I kto tutaj wychodzi na plus? No, manipulatorka. Dlatego tak jak już powiedziałem, jeśli dziewczyna manipuluje, no to ma z tego zysk. Rozumiesz? Bo gdyby nie miała z tego zysku, to by tego nie robiła. Dlatego ja jeśli widzę dziewczynę, że ona już na początku manipuluje i tak dalej, i tak dalej, no to wiem, że ona ma z tego zysk. Czyli ona jest w tym dobra. No i tutaj już trzeba po prostu zastosować metodę lustra. Dlatego widzisz, często jest tak, że biorę dużo tych numerów, rozumiesz? Biorę dużo tych numerów. I ja dzwonię tylko raz.
I często jest tak, że wiele dziewczyn czeka, aż zadzwonisz kilka razy. Dlaczego? No właśnie, bo ona zaczyna tą manipulację. Rozumiesz? To jest takie proste. Dlatego nie daj się zmanipulować, a zobaczysz, że 90% kobiet po prostu zniknie z twojego życia. Pamiętaj, żebyś otaczał się wartościowymi kobietami, a nie manipulatorkami, które tylko chcą cię wykorzystać, a tak naprawdę nic do ciebie nigdy nie poczują. Rozumiesz? Dlatego widzisz, wiele manipulatorek, często zobaczysz takie dziewczyny 30+, plus, same są, rozwódki, wychowują samotnie tego. Dlaczego? Bo manipulowały. Już jej nikt nie chce, bo jeszcze wcześniej ktoś się dał nabrać. Była ładna. A teraz? Nawet jeśli sprzeda ci najlepszą bajeczkę, że ona jest niezależna, że coś tam, no to ja w takie coś nie uwierzę. Po prostu kobiety po 25 roku życia dla mnie nie istnieją. Bo jeśli nawet trafiam na taką super konkretną, topową dziewczynę, która ma więcej niż 25 lat, no to jest sama, no to ja już wiem, że po prostu manipuluje. Rozumiesz? Naprawdę. Tylko się potwierdza. Bo widzisz, jeśli jest dziewczyna super atrakcyjna i jest normalna, nie kieruje się wykorzystywaniem i tak dalej, no to często zobaczysz, że taka dziewczyna już w wieku 20 lat pozna sobie faceta i będzie z nim żyła do końca życia. Rozumiesz? Dlatego widzisz, można powiedzieć, że samotność bardzo dużo o kobiecie mówi, a im jest starsza, tym łatwiej jest to zdiagnozować. Tyle.